Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest wójt gminy Wierzchosławice, pan Andrzej Mróz. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Dobra, panie wójcie, z ostatniej niemalże chwili, w minionym tygodniu wbito pierwszą łopatę pod budowę szalenie ważnej inwestycji w gminie Wierzchosławice, czyli powstanie w ciągu chyba nawet do 2025, do stycznia, jak dobrze pamiętam, powstanie w gminie Wierzchosławice 40 lokali, 40 mieszkań, tanich mieszkań na wynajem.
Tak, rozpoczęcie tej inwestycji to rzeczywiście wydarzenie ważne w gminie Wierzchosławice. Przystąpiliśmy do społecznych inicjatyw mieszkaniowych, przekazaliśmy działkę, zdobyliśmy również dotację jako wkład własny do tej inicjatywy i rozpoczęła się budowa tego budynku wielorodzinnego. Tak jak pan redaktor wspomniał, 40 mieszkań. Wszystkie mieszkania są już zapełnione, jest jeszcze lista rezerwowa. Termin zakończenia tej ważnej inwestycji to jest 25 styczeń 2025 roku, więc tempo rzeczywiście ekspresowe. I potem oczywiście odbiory. Myślę, że końcem pierwszego kwartału już mieszkańcy będą tam mogli powoli się wprowadzać.
Ale to będą mieszkania tylko i wyłącznie dla mieszkańców gminy Wierzchosławice, tylko i wyłącznie dla młodych rodzin, czy jednak ten wasz regulamin dopuszcza możliwość uzyskania takiego mieszkania przez przyjezdnych, przez, nie wiem, też osoby starsze? Jak to wygląda u was?
Tak, w tym regulaminie oczywiście jest preferencja dla młodych i dla osób starszych, a jeśli chodzi o to, skąd te osoby mają być, to oczywiście mogą być nie tylko z gminy Wierzchosławice, również z innych gmin. Także z jednej strony chcemy zatrzymać mieszkańców naszej gminy, którzy szukając mieszkania opuściliby tą Wierzchosławice, ale też jeżeli są wolne miejsca, to możemy zwiększyć liczbę mieszkańców gminy poprzez udostępnienie tych mieszkań dla osób spoza gminy.
Analizowałem sobie ostatnio, przygotowując się do tego wywiadu, pana ulotkę wyborczą sprzed 5 lat. No i cholera jasna, chyba się wszystko tam wójtowi udało zrealizować z tej ulotki, a tam było tych punktów aż za 30.
No tak, rzeczywiście, jak planując start w tych wyborach sprzed 5 lat też mocno przeanalizowałem, jakie są oczekiwania, potrzeby. Zresztą mimo że pracowałem przecież w innej dziedzinie, bo jako strażak, ale nigdy zawsze starałem się śledzić, co się dzieje w gminie, nigdy nie zapominałem, skąd pochodzę, gdzie jest moja mała ojczyzna. I ten program był tak napisany. Praktycznie rzecz biorąc, wszystkie te zagadnienia są zrealizowane lub oczywiście w trakcie realizacji, bo tych zagadnień, jak na przykład remont dróg, było bardzo dużo i w dużej mierze one są zrealizowane, ale jeszcze jest dużo do realizacji. Także no, wydaje mi się, że te obietnice, te zobowiązania wyborcze zostały spełnione, czyli dotrzymałem słowa.
No ale chyba w najśmielszych snach nie spodziewał się wójt, że dostanie z Warszawy tak potężny zastrzyk finansowy, który umożliwi remonty wszystkich szkół w gminie w ciągu jednej kadencji. Też duży, też pewnie zapewne wójt się nie spodziewał, że będzie kasa też na te boiska, które powstały często i gęsto przy szkołach w gminie Wierzchosławice.
Rzeczywiście to był duży zastrzyk pieniędzy, chociaż powinien być większy, bo pierwsze dwa RFIL nie mieliśmy dotacji, więc tutaj troszeczkę tych pieniędzy powinno być jednak więcej.
O, już niech wójt nie marudzi. Niech mi wójt znajdzie jakiegoś samorządowca albo w historii wcześniej, który w jednej kadencji wyremontował wszystkie szkoły.
To jest jakby troszkę inna sprawa, o tym już mówię. Natomiast to nie tylko te pieniądze, które otrzymaliśmy w ramach KPO, tylko to było około 20 milionów, oczywiście duże pieniądze, tu pan redaktor ma 100% racji, ale łącznie nasze inwestycje wyniosły, już mówię o wydatkach inwestycyjnych, ponad 53 miliony złotych przy wkładzie własnym około 15 milionów złotych. Także tych pieniędzy, poza tymi pieniędzmi, które jakby łatwiej było pozyskać z KPO, dużo też zdobyliśmy, startując w różnych naborach, konkursach. A rzeczywiście ten program KPO myśmy poszli bardzo mocno właśnie w remonty szkół, które od lat nie były remontowane, więc w tej chwili te szkoły są wyremontowane, jeszcze na kolejny etap, jeszcze przed nami wykończeniowy, także szkoły zmieniły się nie do poznania. Każda szkoła jest termomodernizowana, wyremontowana, zamontowana jest fotowoltaika, także te koszty utrzymania również będą niższe. Rozbudowaliśmy dwie szkoły, szkołę w Łętowicach i w Rudce. Wybudowaliśmy boiska sportowe przy w zasadzie wszystkich szkołach, boiska wielofunkcyjne. Jedynie przy szkole w Wierzchosławicach to się nie udało ze względu na sprawę własności gruntu.
No, ale mają z Wierzchosławic uczniowie niedaleko pod Centrum Kultury Wsi Polskiej, gdzie mają fantastyczny kompleks sportowy.
Tak, oczywiście dzieci korzystają z kompleksu sportowego przy Centrum Kultury Wsi Polskiej. Tam w zasadzie odbudowaliśmy Orlika i dostosowaliśmy go do wymagań PZPN-u, ale skutki tych remontów, ale też wyposażenia szkół, bowiem również szkoły zostały wyposażone w różne pomocy dydaktyczne, skutkiem to jest to, czego oczekiwaliśmy, do czego zmierzaliśmy, żeby szkoły były przyjazne dla dzieci i w tym roku nabory do przedszkoli, do szkół, są znacząco wyższe. Można powiedzieć, że dzieci w naszej gminie, rodzice chcą dzieci wysyłać do naszych szkół.
Taką inwestycją, która była nieoczywista, okazała się strzałem w dziesiątkę, było zagospodarowanie terenów w Ostrowie przy Dunajcu, czyli między innymi budowa trzech boisk plus odbudowa, a tak naprawdę budowa od nowa Rybitwy, która stała się miejscem spotkań, ale też miejscem, gdzie jadąc Velo Dunajec można zajechać, odpocząć, coś smacznego przekąsić. Też w programie pana wójta tego nie było, a udało się to mimo wszystko dopiąć.
W programie było to zaznaczone, natomiast ja jestem z tego pokolenia, że pamiętam, jak to żyło chwilę temu i stąd też chcieliśmy to odtworzyć, bo te boiska były, ale oczywiście one były z lat 70., asfaltowe, zdewastowane. Tam nie dało się w ogóle wejść, żeby jakiejś kontuzji się nie nabawić, więc zostały wyremontowane boiska do koszykówki, do siatkówki, dwa boiska do piłki plażowej wyremontowane, no i odbudowana, tak jak pan redaktor wspomniał, Rybitwa. Wolne w święta, tam pełno ludzi było, mimo że Rybitwa jeszcze jest zamknięta. Ona jest otwarta od długiego weekendu majowego do września. I rzeczywiście po tym, jak zresztą powstała droga rowerowa Velo Dunajec, to bardzo dużo ludzi, korzystając z tej drogi, również wstępuje tam posilić się, odpocząć. Ale też obserwuję mnóstwo samochodów z rejestracjami spoza nawet województwa, spoza miasta Tarnowa, z województwa małopolskiego, którzy na przykład z Krakowa, którzy stąd mają autostradą góra godzinę, mogą się sobie pojechać w Velo Dunajec, mogą pojechać do Lasów Wierzchosławickich i jeszcze na obiad do domu zdążyć wrócić. Także to miejsce w sezonie tętni życiem i to był dobry pomysł i bardzo się cieszę, że został tak właśnie dobrze przyjęty.
Mieszkańcy gminy Wierzchosławice pamiętają jeszcze, że w 2019, jak dobrze pamiętam, zamknięto most w Ostrowie. Czy to już była taka, i to już jest przeszłość dawno i nieprawda i wszyscy się cieszą z dwóch nowych mostów. Czy to jeszcze ten temat jakoś w świadomości mieszkańców żyje, czy tak jak tradycyjnie szybko się przyzwyczajamy do dobrego?
Ja myślę, że ma pan rację, szybko, szybko się przyzwyczajamy, zapominając o tych złych rzeczach, ale to też wyhamowało w znaczny sposób rozwój gminy Wierzchosławice, bo przez 2,5 roku wszyscy mieszkańcy i przedsiębiorcy jednak bardzo mocno ucierpieli. No dzisiaj są te dwa mosty, ten został odbudowany, nowy powstał. No i rzeczywiście ten dojazd do Wierzchosławic jest doskonały, ta komunikacja do nas, do węzła autostradowego jest bardzo dobra.
Kandydujący do Sejmiku Województwa Małopolskiego, chciał właśnie poznać pana opinię na ten temat. Otóż wymyślili taką inicjatywę jak Tarnowski Ekspres, czyli pociąg, który będzie w 40 minut dojeżdżał do Krakowa i zatrzymywał się tylko w Tarnowie, Brzesku, Bochni, no i już w Krakowie. To nie będzie na przykład wykluczenie dla mieszkańców gminy Wierzchosławice, stacja w Bogumiłowicach, No i tam pociąg będą machać do tego pociągu, a nie będą mogli do niego wsiąść. Czy to jest jednak minimalny problem z racji tego, że to będą w sumie chyba tylko dwa kursy dziennie takiego połączenia?
Znaczy ja myślę, że no jednak Bogumiłowice są stacją, gdzie ekspresy się nie zatrzymywały, więc jakby nie mamy tutaj <laughs> pretensji, że taki pociąg nie będzie się zatrzymywał w Wierzchosławicach. Tych pociągów, które zatrzymują się, jest wystarczająca ilość. Oczywiście zawsze mieszkańcy chcieliby, żeby jeszcze więcej było, no ale no, jeżeli ten pociąg miałby się zatrzymać na każdej stacji, no to to nie byłoby 40 minut, tylko byłoby znowu półtorej godziny czy godzinę, więc no trzeba jednak to przyjąć i uznać, że tak to jednak musi być.
Tym zręcznym sposobem zostajemy w Bogumiłowicach, gdzie już niebawem będzie nowoczesny parking typu Park and Ride. Kupiliście działkę, macie już gotowy projekt, no czas budować, kiedy tam właśnie jakieś tam będzie jakaś pierwsza łopata, czy jednak takimi bzdetami sobie nie zawracacie głowy i chodzicie i robicie, bo mieszkańcy od lat na to czekają.
Panie redaktorze, no to już tak chyba w polskiej tradycji jest, że jak zaczyna się ważną inwestycję, to ta pierwsza łopata przechodzi potem do potomności i o tym się pamięta, więc na pewno jeżeli rozpoczniemy, to ta pierwsza łopata będzie. Kupiliśmy działkę, tam na tej działce mamy koncepcję wraz z kosztorysem wstępnym. Tam może powstać 84 miejsca parkingowe, stacja do ładowania samochodów elektrycznych, wiata na 48 rowerów, oczywiście przejście dla pieszych, chodnik, tak żeby blisko do dworca, bo działka leży w bezpośredniej okolicy dworca, także jeszcze w ramach aglomeracji tarnowskiej, w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych mamy to wpisane w strategię, więc jeżeli marszałek ogłosi nabór na to zadanie, to powinniśmy otrzymać środki w trybie pozakonkursowym, więc można powiedzieć, że środki już są zabezpieczone, te, które są przeznaczone dla tarnowskiego ZIT-u.
Ale kiedy to będzie, to nie wiadomo.
Myślę, że to jest ten rok. Te nabory powinny być w tym roku, no więc kwestia jest roku czasu i taki parking powstanie. On jest bardzo, bardzo potrzebny, bo jednak mnóstwo ludzi, chcąc czy wsiąść, przesiąść się z samochodu na pociąg, to tutaj to ułatwienie jest niesamowite.
To musi być cywilizowane warunki, a nie w błocie się babrać albo parkować pod krzakiem gdzieś i tak dalej.
Dokładnie tak. Myślę, że tam te parkujące samochody wtedy trochę znikną z tej okolicy i pojawią się na tym parkingu. Także tu jestem przekonany, że ta inwestycja to jest kwestia już miesięcy.
Dobra, Park and Ride mamy odhaczony, ale jeszcze zostajemy na chwilę w Bogumiłowicach, bo tam zrealizował wójt Urząd Gminy, gmina Wierzchosławice zrealizowała ważne zadanie, które cały czas się rozwija, a mam tutaj na myśli żłobek, bo też co rusz pozyskujecie pieniądze na utworzenie dodatkowych miejsc.
Tak, podobnie jak w szkołach liczba chętnych do tych, żeby w naszych szkołach dzieci mogły się uczyć, jak najwięcej dzieci, tak podobnie w żłobku. Żłobek pozyskaliśmy pieniążki na 20 miejsc. Rozbudowaliśmy żłobek w byłej filii szkoły w Bogumiłowicach. Rozbudowaliśmy go do 25, a w tej chwili kolejny etap rozbudowy do 43 miejsc. Także zakładamy, że od stycznia też 2025 roku żłobek będzie dysponował 43 miejscami i na dzisiaj mamy jakby 25 miejsc i jest kolejka oczekujących, także to również była taka inwestycja oczekiwana i w tym momencie podajemy też jakby możliwość dla młodych małżeństw, że młode mamy mogą wrócić do pracy, a dzieci są w odpowiedni sposób zaopiekowane.
No i rodzina ma gdzie mieszkać, bo będą tanie mieszkania na wynajem.
Tak, stawiamy na młode rodziny. Zresztą chcemy po prostu, żeby gmina Wierzchosławice była gminą przyjazną do życia dla wszystkich, niezależnie oczywiście od wieku.
Panie wójcie, kwestia miejsca targowego w gminie Wierzchosławice. Uważa pan, że powinien powstać jakiś, być stworzony w centrum jakiś placek, gdzie lokalni producenci, rolnicy w określony dzień mogliby sprzedawać swoje płody rolne też, jakby być może jakieś tam rękodzieło i tak dalej, koszyki wiklinowe, miotły z brzozy i tak dalej.
Tak, takie miejsce jest potrzebne w każdej gminie. My takie miejsce wyznaczyliśmy i to jest zresztą wymóg formalny, ale musimy stworzyć miejsce, gdzie rzeczywiście będzie targowisko zadaszone, przynajmniej te stoiska, żeby były zadaszone, to nie musi być nie wiadomo jak duże.
Z opcją rozbudowy, dajmy.
Ja powiem szczerze,
Bo tam dziko to wygląda, jak przy tym, nie wiem, nieraz kupowałem truskawki przy tym parkingu koło kościoła z chodnika.
tak, tam jest właśnie wyznaczone to miejsce, ale szukaliśmy działki większej. No trudno w tym centrum Wierzchosławic taką działkę znaleźć, natomiast
Jak to? No to po drugiej stronie ulicy.
no jest, tylko że w tym całym ambaras, żeby dwoje chciało naraz, właściciel też może mieć swoje plany inwestycyjne, więc tam jest idealne miejsce, więc myślę, że mamy działkę blisko sklepu numer 1 Gminnej Spółdzielni, ale ta działka też nie jest zbyt duża, więc rozpoznajemy miejsce, gdzie można by w centrum Wierzchosławic takie miejsce znaleźć i takie targowisko zorganizować. Uważam, że ono jest potrzebne i trzeba do tego dążyć.
No albo kosztem tego parkingu średnio używanego przy Centrum Kultury, gdzie jest ten ta zagrodzona część.
No, będziemy rozpatrywać. Tam chcemy na dzień dzisiejszy, pracownicy urzędu mają polecenie, żeby jeżeli nie mają jakichś wyjazdów służbowych samochodami prywatnymi, bo też tak to jest realizowane, żeby jednak te samochody pracownicy parkowali przy tamtym parkingu, zwalniając miejsce przy parkingu przy urzędzie gminy, który jest nieduży i chcemy, żeby on był jak najbardziej dostępny dla korzystających, załatwiających sprawy swoje w urzędzie.
Bo tam też ma być remontowany chyba.
A też właśnie tamten parking chcemy rozbudować i zwiększyć ilość miejsc parkingowych. To też jest w planach najbliższych.
Wójt też parkuje przy Centrum Kultury, czy jednak pod urzędem?
To zależy. Jak mam gdzieś wyjazd, no to parkuję pod urzędem, ale jeżeli nie przewiduje jakichś wyjazdów, to Centrum Kultury jest może 200 metrów, może niecałe od Urzędu Gminy, więc ten spacerek poranny jest taki bardzo ożywczy, coś jak zaprawa poranna w wojsku.
Na koniec temat, który rozpala do czerwoności mieszkańców gminy Wierzchosławice, którzy od lat narzekają na potężny ruch samochodowy. Część tego ruchu udało się wyprowadzić dzięki budowie tych dwóch mostów, o których rozmawialiśmy, ale jednak problem nie zniknął. Ma zniknąć dzięki budowie obwodnicy Łętowic, Wierzchosławic i Bogumiłowic. Oczywiście nie powiedziałem po kolei. Na jakim etapie jest obecnie to zadanie? Czy możemy w jakiejś perspektywie roku, dwóch spodziewać się jakiejś pierwszej łopaty, czy to dopiero ślamazarne projektowanie?
Projekt jest bardzo ważny, ta obwodnica jest bardzo ważna, gdyż ilość samochodów przejeżdżających przez te trzy miejscowości, które pan wymienił, jest ogromna. To też samochody, raz, że to jest droga 975, czyli północ-południe, ale też dojeżdżają do węzła autostradowego samochody tą właśnie przez naszą gminę. W miejscowości Łętowicach w zasadzie to jest jak nie co miesiąc, to niewiele rzadziej dochodzi do jakiejś kolizji, stłuczki i ta obwodnica jest niezbędna, to jest oddech dla tych trzech miejscowości. Udało się powrócić z powrotem do realizacji koncepcji. Ta koncepcja jest w zasadzie gotowa. W tej chwili trwają tylko prace związane z decyzją środowiskową i no, <laughs> trzeba będzie mocno zabiegać, lobbować o tym, żeby znalazły się środki już na budowę i na projektowanie. To oczywiście można zrobić w systemie zaprojektuj i wybuduj. Tak zresztą był wykonywany zjazd z autostrady A4, ten taki ładny, widać, że ten mechanizm również jest do zastosowania. No i zakładam, że w związku z tym, że ma być, słyszymy, że dużo środków w ramach Krajowego Planu Odbudowy udało się rządowi pozyskać, no więc jest kwestia, aby część tych środków była przeznaczona na naszą obwodnicę. Są to środki, którymi zarządza też droga w ogóle w zarządzie dróg wojewódzkich, czyli droga marszałka województwa. Liczymy na to, że w tej następnej kadencji taką obwodnicę uda się zaprojektować i wybudować. Byłby to ta
Zaprojektować bardziej albo i rozpocząć budowę niż wybudować.
Powiem tak, jeżeli by decyzje o tym, żeby ją budować, zapadły na początku kadencji, to biorąc pod uwagę czas, kiedy była realizowana, już, ale już tak naprawdę realizowana zjazd autostrady A4, to w ciągu kadencji pięcioletniej uważam, że to jest do zrobienia, pod warunkiem, że decyzje odnośnie jej budowy zapadną w tym roku czy początkiem przyszłego roku. To bym sobie marzył, byłoby to rewelacyjne rozwiązanie. Myślę, że jest to do osiągnięcia.
W niedzielę mamy wybory samorządowe. Pan ubiega się o reelekcję. Jak wygląda kampania wyborcza w W gminie Wierzchosławice zażarta walka, czy jednak każdy jest skupiony na sobie i robi swoje?
Ja realizuję swoją kampanię wyborczą tak, jak ją widzę, pokazuję, co udało się zrobić w tych 5 latach, pokazuję to, co chcemy zrobić w kolejnej kadencji. Tak jak pan redaktor na początku naszej rozmowy wspomniał, praktycznie wszystkie zadania, które zobowiązałem się realizować, były zrealizowane, zostały lub były realizowane, czyli dotrzymałem słowa i jeżeli mieszkańcy będą uważali, że powinienem kontynuować to dzieło, to oczywiście na pewno dotrzymam słowa.
A jak zdecydują inaczej, to co, emerytura? Czy jednak jeszcze wójt ma jakiś tam plan na siebie, pomysł na siebie?
Proszę, panie redaktorze, wszystko jest w rękach wyborców, więc poczekajmy do 7.
Poczekajmy do 7.
Mam nadzieję, że moje dotychczasowe działania zostały przez mieszkańców docenione i ocenione pozytywnie.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i rozmowę Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był wójt gminy Wierzchosławice, pan Andrzej Mróz. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Tradycyjnie na koniec i na początek, ale teraz na koniec zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki znajdą Państwo do nich w opisie tego materiału. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich ciepło i serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów.